Spójrzmy na podpunkt b. Tutaj na początek w miejsce a podstawmy 0, czyli x plus 9 przez 2 odjąć x równa się 0. No i oczywiście wyznaczmy na początek dziedzinę, czyli 2 odjąć x musi być różne od 0, czyli minus x musi być różne od minus dwójki. Podzielmy obustronnie przez minus 1, czyli pod x nie może znajdować się dwójka. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem liczby 2. No i teraz możemy przejść do rozwiązania takiego równania, czyli możemy na przykład tutaj pomnożyć sobie przez mianownik, czyli 2 odjąć x. Tak więc po lewej stronie nam zostanie x plus 9 równa się 0 razy to wyrażenie, to będzie 0. Przenieśmy dziewiątkę na stronę prawą, 0 odjąć 9 to minus 9. I zauważcie, że liczba minus 9 jak najbardziej należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No i przypadek drugi, pod a podstawmy jedynkę, czyli x plus 9 przez 2 odjąć x równa się 1. Wyznaczmy dziedzinę, ale to będzie dokładnie ten sam przypadek, który mamy tutaj, ponieważ mianownik musi być różny od zera, czyli dziedzina to również zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem dwójki. Możemy na przykład tym razem rozwiązać to sobie w ten sposób, że obustronnie pomnożymy przez mianownik, czyli 2 odjąć x. Mamy zatem x plus 9 równa się 1 razy 2 odjąć x. Wykonamy mnożenie, czyli mamy 2 odjąć x, minus x przeniesiemy na stronę lewą, czyli mamy x plus x, dziewiątkę na prawą, czyli 2 odjąć 9, x dodać x to będzie 2x, 2 odjąć 9 to minus 7, dzielimy sobie obustronnie przez 2, czyli x to minus 7 drugich. No i spójrzmy, minus 7 drugich jak najbardziej należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No dobra, spójrzmy na podpunkt kolejny. Tutaj najpierw pod a podstawmy 0, czyli 4x kwadrat odjąć 1 przez x plus 1 druga równa się 0. Zaczniemy od wyznaczenia dziedziny, czyli to, co mamy w mianowniku, musi być różne od zera, czyli x musi być różny od minus 1 drugiej, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus 1 drugiej. No dobra, mamy dziedzinę, czyli teraz pomnóżmy sobie obustronnie przez mianownik i otrzymamy, że 4x kwadrat odjąć 1 równa się 0. Następnie możemy to rozwiązać na dwa sposoby. Albo zauważycie, że to będzie wzór skróconego mnożenia, czyli mamy a kwadrat odjąć b kwadrat, co można zapisać w takiej postaci.
Ponieważ a kwadrat to będzie 4x kwadrat, to oznacza, że a to będzie 2x. Odjąć b kwadrat to będzie 1, czyli nasze b również będzie równe 1, no bo 1 do kwadratu da nam jedynkę, razy a plus b, czyli 2x plus 1 równa się 0. Mamy iloczyn dwóch nawiasów, czyli każdy z nawiasów przyrównajmy do zera, lub 2x plus 1 równa się 0, czyli tutaj minus jedynkę przeniesiemy na stronę prawą. Obustronnie podzielimy przez 2. Tutaj mamy minus 1, dzielimy przez 2, czyli x to minus 1 druga. No i teraz spójrzmy na dziedzinę. Z dziedziny wykluczamy minus 1 drugą, czyli ta liczba nie należy do dziedziny, czyli tutaj będziemy mieli jedno rozwiązanie, x równa się 1 druga. No ale to równanie moglibyśmy także rozwiązać w taki sposób, że minus 1 przeniesiemy na stronę prawą, czyli 4x kwadrat równa się 1. Podzielimy obustronnie przez 4, czyli x kwadrat to będzie 1 czwarta. No i teraz mamy pierwiastek drugiego stopnia z 1 czwartej, zarówno wynik dodatni, jak i wynik ujemny, czyli minus pierwiastek z 1 czwartej to będzie 1 druga. No i tutaj ponownie spójrzcie, że to rozwiązanie nie należy do dziedziny, czyli to równanie ma tylko jedno rozwiązanie, x równa się 1 druga. No dobra, i przejdźmy do drugiego przypadku, czyli tutaj pod a podstawimy jedynkę, czyli w to miejsce, czyli mamy 4x kwadrat odjąć 1 przez x plus 1 druga, to będzie równe a, czyli w tym przypadku a to będzie jedynka. No oczywiście zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, czyli to, co mamy w mianowniku, musi być różne od zera, ale tak naprawdę my sobie to wyznaczaliśmy tutaj. Czyli dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych bez minus 1 drugiej. To zapiszmy, żeby nam nie uciekło z pamięci. No dobra, no i możemy rozwiązywać, gdy mamy dziedzinę, czyli obustronnie pomnóżmy przez mianownik, czyli tu nam zostanie licznik. 1 razy ten nawias, no to mnożenie przez 1 niczego nam nie zmieni, czyli nam pozostanie x plus 1 druga. No i teraz musimy to sobie uporządkować, czyli wszystko przenieść na stronę lewą. Mamy odjąć 1, odjąć x, odjąć 1 druga równa się 0. No i teraz jeszcze porządkujemy od najwyższej potęgi. Odjąć x, minus 1 odjąć 1 druga to minus 1 i 1 druga, czyli minus 3 drugie. No i tutaj możemy wyznaczyć deltę. Czyli zapiszmy, że a to 4, b to minus 1, a c to minus 3 drugie.
Delta to b kwadrat odjąć 4ac, czyli b kwadrat to minus 1 do kwadratu, czyli 1, odjąć 4 razy 4 i razy minus 3 drugie, czyli mam tak 1, patrząc na znaki plus, no i 4 razy 4 16, 16 razy ten ułamek. Mamy 16 razy 3 drugie, tu mamy 1, tu mamy 8, 8 razy 3 24, czyli delta wynosi 25. Obliczamy pierwiastek z delty, pierwiastek z 25 wynosi 5. No, gdy delta jest większa od zera, mamy dwa rozwiązania. X1 to minus b, czyli 1, odjąć pierwiastek z delty, 2 razy a, czyli 2 razy 4 to 8, czyli mamy minus 4 ósme, skracamy przez 4, czyli minus 1 drugą. Natomiast x2 to będzie minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a, czyli 1 plus 5 to 6 ósmych. Skracamy przez 2, no i mamy 3 czwarte. No i spójrzcie, że z dziedziny wykluczamy minus 1 drugą, czyli to równanie ma jedno rozwiązanie 3 czwarte.